Zobaczyłem właśnie nowy film Predator Badlands, bądź też u nas Strefa Zagrożenia. Najbardziej generyczny tytuł, jaki się dało wymyśleć, no ale dobra, niech im będzie. Więc nowy Predator to jest powrót po latach do kin tej serii, bo ostatnie e, filmy z tej marki wychodziły e, raczej na streaming i zresztą ten sam twórca zrobił wcześniej Prey, który był także właśnie e, filmem na streaming, oraz najnowszy to był ten Killer of Killers, czyli ta animacja na Disney Plusie, też od tego samego twórcy. No i teraz ten twórca dostał kolejnego Predatora, który właśnie jest filmem kinowym. No i mamy tutaj pewien twist, ponieważ jak zawsze Predator był tym, wiecie, tą siłą, która polowała na bohaterów, tak tutaj głównym bohaterem jest Predator.
Nie? Predator, kurwa.
I ten Predator będzie nawet sporo gadał, po predatorowemu, ale będzie sporo gadał w tym filmie, bo jeszcze dokoptowano mu droida, właściwie syntetyczną kobietę, syntetyka, e, którą tutaj wciela się młodsza Fanningowa. W sensie nie Dakota, nie ta z Człowieka w ogniu, tylko ta jej siostra. No i nasz Predator to jest taki trochę lojtas w tym świecie Predatorów. W sensie taki trochę wychudzony, taki, taki trochę zabidzony. No jego brachol jest większym madafaką, a jego tata to jest jeszcze większy madafaka, więc on jako taka czarna owca tego rodu zostaje wypierdolony na planetę pełną po prostu stworów, wszystko chce go tam zabić. Jego misją na tej planecie jest to, aby zabić największego potwora na tej planecie, no i udowodnić, że coś chłopak jest wart. To jest przede wszystkim film przygodowy, z tego horroru, z tego takiego, wiecie, polowania na kogoś. Mało tutaj zostało. Tylko prawda jest taka, że ta marka Predator ma już prawie czterdzieści lat, więc z drugiej strony mieliśmy ileś filmów, które opierały się mniej więcej na tym samym patencie, więc zrobić taki, taką przewrotkę byłoby i nawet i ciekawe. Jest nawet i ciekawe. Tylko problem z tym filmem mam troszeczkę taki, że on jest mocno przewidywalny, ale z drugiej strony ma naprawdę fajne sceny akcji. Naprawdę, kiedy nasz ten Predator tam biega, sieka te potwory i tak dalej, czy tam walczy z syntetykami, wygląda to naprawdę ekstra. Pod koniec jest taka scena trochę właśnie wyciągnięta z tych starych Predatorów, gdzie faktycznie Predator tam, wiecie, czai się na swoje ofiary i ich po prostu rozkurwia. Jest tam dużo takich elementów, które są we współczesnym Disneyu, czyli na przykład mamy film o mordercy, tak, o łowcy i tak dalej, ale trzeba wrzucić jakiegoś takiego słodkiego stworka tam. Albo trzeba tak troszeczkę wrzucić więcej żarcików do filmu o Predatorze. Mnie jakoś te żarciki i tak dalej nie siadły. Podoba mi się ten przygodowy trochę taki sznyt tego filmu, bo tak jak mówię, no męczenie buły po raz ósmy czy dziewiąty tym samym, no byłoby po prostu nudne. Na każdy plus, na każdy moment, który mi się podobał, przypada jakiś, który mi się nie podobał. To ogólnie ogląda się go dobrze i to przyjemnie leci ten, ten, ten film na tym ekranie i ten czas szybko dosyć ucieka. Nie jest to jakiś film, który ma nie wiadomo ile dłużyzn, może troszkę w środku. Więc dajcie mi znać, czy widzieliście Predatora, co o nim myślicie, a może właśnie ten koncept was już odstrasza. No komentarze dla was, jestem właśnie bardzo ciekaw, jak będziecie to odbierać. Trzymajcie się i a propos odbierania, to ja teraz mówię bez odbioru, niech moc będzie z wami.